W naszym studiu z wielką radością witam, nie tylko moim zdaniem, aktorkę totalną. Agnieszka Przepiórska jest z nami. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry, Michale.
Przypomnę, za monodram kolejny w dorobku aktorki, wyłuskujący biografię kobiet zmielonych przez historię i za hołd dla ofiar wojennych gwałtów, za Ocalone w reżyserii Mai Kleczewskiej. Jesteś właśnie nominowana w kategorii teatr do Olśnień Onetu i Miasta Stołecznego Warszawy. Gratulacje. Przypomnijmy może, Agnieszka, na początek w kilku zdaniach, o czym dokładnie jest ten spektakl.
Spektakl jest o zdarzeniach, które miały miejsce na Zieleniaku w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w trakcie Powstania Warszawskiego. I to były takie zdarzenia, które są z jakiegoś powodu pominięte w, tym taki, w tej takiej mainstreamowej opowieści historycznej, która jednak jest opowiadana z punktu widzenia mężczyzn i bohaterstwa. A naszym zdaniem tam miało miejsce bohaterstwo, bohaterstwo kobiet, które były masowo gwałcone, ich ciała były dewastowane i miały tam miejsce rzeczy straszne, niewyobrażalne, które zresztą cały czas się dzieją w różnych miejscach na świecie. Więc tym bardziej ten spektakl jest dojmujący. I bardzo Państwa zapraszam ósmego lutego, także osoby, które interesują się historią i historią Powstania Warszawskiego i, i warszawiaków i nie tylko, ponieważ ósmego lutego gram w Liceum Hugona Kołłątaja, czyli de facto dokładnie na miejscu zdarzeń, ponieważ część tych gwałtów, te, tego koszmaru odbywała się na Zieleniaku, czyli na targowisku, a część dokładnie w tej sali gimnastycznej, która w tej chwili jest po prostu aulą, ale układ architektoniczny, wszystko jest, wszystko jest to samo. Te ściany słyszały, co tam się działo, więc to jest dla mnie jakieś niezwykłe wydarzenie. Już raz miałam okazję otwierać tam pomnik, ponieważ ten spektakl jest tak naprawdę otwarciem pomnika. Irenka K., którą spotykamy, otwiera pomnik dla ofiar Zieleniaka, ale też wszystkich innych wojen.
Hanna Krall, wielka polska reporterka, opowiadała mi w prywatnej rozmowie, że była na próbie waszego spektaklu Ocalonych i że niesamowito, niesamowite zrobiło na niej wrażenie to, jak ty się przeistaczasz w postać, którą grasz. Jesteś cała w czerwonej farbie, która imituje krew i nagle stajesz się tą kobietą z Zieleniaka. Myślę, że niewiele środków trzeba użyć, by dać widzom odczuć to, z jaką tragedią, z jakim strachem musiały się mierzyć twoje bohaterki.
Tak, to był, to był bardzo długi proces, yy, trwający około pół roku, yy, takiego próby zrozumienia, co się tam wydarzyło i próby zrozumienia kondycji kobiet, które znajdują się w takiej sytuacji, w sytuacji yy, przemocy seksualnej. Yy, I wspólnie z Mają Kleczewską, z Piotrem Morawieckim, autorem scenariusza, ale także yy, z Wiolą Rebecką, która była jedną z naszych konsultantek, oprócz Sylwii Chutnik i Joanny Rolińskiej.
Próbowałyśmy zrozumieć, co to znaczy dosięgnąć w sobie tej traumy, tak jak, jak w ogóle, bo to jest złe słowo zagrać, tak, bo, bo to nie byłoby odpowiednie grać kobietę po traumie. Bardziej spróbować dosięgnąć też w sobie jakieś takie pokłady lęku, straty, cierpienia, tego wszystkiego, co kobiety też w sobie noszą od pokoleń, tak, bo to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie.
To nie jest pierwsza twoja rola, niełatwa, bardzo emocjonująca i pełna emocji. Rozróżniam te dwa fakty, bo to coś innego moim zdaniem. Co ciebie ciągnie do tych postaci, do tych tematów niełatwych, przez lata przemilczanych, kontrowersyjnych dla niektórych, na pewno będących tabu przez dekady?
Właśnie nie wiem, czy to, czy to mnie ciągnie, czy to tę historię ciągnie do mnie, bo to jest jakiś taki dziwny, dziwny układ pomiędzy mną a, a tymi historiami, które opowiadam, tymi kobietami, w które się wcielam, bo czasami mam wrażenie, że to, że one jakby czytają ze mnie, a ja czytam z nich, że to jest jakieś takie wspólne zasilanie się i wspólne opowiadanie naszego doświadczenia, które jest bliskie nam wszystkim, tak? Ponieważ to gdzieś albo jesteśmy blisko tych historii, albo, nie wiem, w poezję Ginczanki czytam, tak? Czyli ją przyswajam, jej, jej lęk, jej, jej nadzieję i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko gdzieś mieścimy w sobie i, i, i właściwie już od ponad dekady zajmuję się y, y, biografiami i one po prostu do mnie przychodzą, te dziewczyny, i gdzieś, y, gdzieś mnie wołają w, w, do tej opowieści. A dzięki też Domowi Spotkań z Historią, który zajmuje się historią, ja znalazłam jakby idealne, perfekcyjne miejsce, żeby te historie były usłyszane, wypowiedziane, znalazły swój dom, dom, dom spotkań z historią kobiet w pewnym sensie.
Za chwilę będziemy rozmawiali o tych innych twoich postaciach, innych twoich rolach, ale jeszcze zanim na chwilę zabrzmi muzyka, przypomnij proszę o tym, o tej możliwości, by ósmego lutego zobaczyć Ocalone.
Tak, ósmego lutego gram dwukrotnie, o godzinie szesnastej i o godzinie dwudziestej. Ten spektakl jest, producentem jest Dom Spotkań z Historią, natomiast ten spektakl organizuje OKO, proszę Państwa, to jest Ośrodek Kultury, Ochocki Ośrodek Kultury.
Oko. O, dokładnie.
I, i, i spektakl będzie miał miejsce w sali gimnastycznej Liceum Hugona Kołłątaja. Bilety dostępne są w internecie.
Wspominałaś przed chwilą, przed piosenką, że będziesz jednego dnia dwa razy grała Ocalone. To są niesamowite emocje. Po prostu od pierwszej sceny do ostatniej. Jak ty to wytrzymujesz i czy da się dwa razy tego samego dnia wejść w tę samą postać z taką samą intensywnością?
Miałam już takie doświadczenie. Na Boskiej Komedii w Krakowie grałam dwukrotnie.
I ja sobie wewnętrznie ustalam, że tak naprawdę ten spektakl cały czas trwa także pomiędzy spektaklami, że niejako wchodzę na pierwszy akt, w drugim coś się dzieje, o czym nie wiem, i wchodzę znowu na trzeci akt. Czyli tak naprawdę ten drugi raz to jest jeszcze intensywniej, czego się obawiałam przy poprzednim graniu i mam nadzieję, że to też zadziała tym razem. To znaczy, że to jest nieustający, taki, że jestem w nieustającym ciągu tej opowieści. Mimo że nie ma mnie na scenie, ona cały czas się we mnie dzieje, cały czas trwa i potem znów mogę ją wypowiedzieć głośno. Przy czym Irenka, postać, postać, do której próbuję się zbliżyć na scenie, ona no jest też panią, która już jest grubo po dziewięćdziesiątce, tak? dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy lata ma, więc te, ten, ta narracja jej się urywa, ona gubi myśli, potem do nich wraca i właściwie ja w tym zostaję cały dzień, odkąd się obudzę o godzinie siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Będę w takich y, urwanych fragmentach mojego życia.
Widziałem cię w różnych rolach na scenie, Agnieszko. Ginczanka, Anna Walentynowicz, matka Grzegorza Przemyka, Barbara Sadowska. Każda z tych ról to jest no, niesamowite nagromadzenie emocji, żalu, bólu, pretensji, tragedii, nieszczęścia. Ginczanka zdradzona, zapomniana, Sadowska wyśmiewana, pozostawiona sama sobie. Walentynowicz przez długi czas też wyśmiewana i na bocznym torze transformacji opowieści o zmianach w Polsce. Czy da się to grać na tym z, z tym samym bagażem emocji, z tym samym rodzajem ekspresji? Czy każda z tych postaci wymagała od ciebie wielomiesięcznego przygotowania?
Tak, to jest, za każdym razem jest to wielomiesięczne przygotowanie i, i nigdy raczej, nigdy nie, nie używam tych samych środków. Nawet jeżeli one mogą się wydawać podobne widzowi, za każdym razem to jest jak nauka chodzenia od początku i, i z reżyserami, którzy ze mną nie pracowali wcześniej, może to się wydawać dosyć szokujące, że po prostu na scenie staje aktorka, która nie umie mówić i chodzić. Ale to jest też mój sposób pracy od lat, że ja muszę się kompletnie wyzerować, tak jakbym nic nie potrafiła, żeby na siebie przyjąć tę rolę od początku, zbudować dzieciństwo, biografię, wszystko, czego mogę się dowiedzieć o tych bohaterkach. Robię też y, y, głęboki i, i długotrwający research, y, żeby dowiedzieć się jak najwięcej, a potem przepuszczam je przez swoją wrażliwość i za każdym razem to jest jak lądowanie na nowej planecie.
Bardzo Państwu polecam zapoznanie się z tymi spektaklami, jeżeli będą wznawiane albo będzie można gdzieś się przy okazji zobaczyć.
Agnieszka Przepiórska. Przypomnę też za y, najnowszy spektakl w reżyserii Mai Kleczewskiej nominowana do Olśnień Onetu i miasta stołecznego Warszawy. Na zakończenie jeszcze przypomnijmy, gdzie można cię zobaczyć ósmego lutego w stolicy.
Liceum Hugona Kołłątaja, ulica Grójecka dziewięćdziesiąt trzy, Ośrodek Kultury Ochota, Dom Spotkań z Historią Producent, a bilety w internecie.
Tak mówi Agnieszka Przepiórska. Bardzo ci dziękuję za spotkanie. Trzymam kciuki także za kolejne role, które mam nadzieję będą dla ciebie interesującym wyzwaniem. Może nie tylko w tej dramatycznej części twoich umiejętności i talentu, bo przypomnę, że Agnieszka przez wiele lat brała także udział w powstawaniu świetnych spektakli komediowych i może, żeby ostudzić te emocje, za jakiś czas dane ci będzie wrócić także na deski, no właśnie, żeby zachować ten balans.
Balans, balans ponad wszystko.
Dziękuję ci bardzo za spotkanie.
<laughs> Dziękuję.
Agnieszka Przepiórska, sześć minut do czternastej.